Witam wszystkich! Tak, dokładnie, to znowu ja, Xing. Jednak teraz nie ma planszy z generatorami, pomyliło mi się. Ale i tak skończyłem ten odcinek. Zaczynam nowy, schody do nieba. Dobra, i się zaczynają. No, nowy bestiariusz zaktualizowany. Co to może być? Nocny strażnik. O. Czy jest na magię światła wrażliwy, tak? Tak zrozumiałem. No chyba tak. Trzeba będzie go ze świetlistych pistolecików po prostu zabić. Aj, gin. No, szybko pada. Jakby nie uciekał. Włączyłem sobie świetlistą formę. Tylko nie otrzymuję obrażeń. A, bo nie mam. Skończyły mi się akurat ostrza. Wow, grubo bije tam. Trzeba się odsunąć. A, bo z tych małych, te małe mnie biją też. Wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, nowy bestiariusz. Co tam tym razem wypadło? Żywiołak mroku. Co? Um. No, czyli tak, czyli też z magii światła. Trzeba ich ciupać. Hmm. Dobra, już padły. Teraz ten gruba mama. No, gniew się skończył. No i znowu pół żyć na, na strzała. To nie było miłe. Ups, już mało żyć mam. Ale powinno się udać ich zabić. Wystarczy być ciągle w ruchu. No i ten gruby, co mi na strzała zbiera.
Chyba trzeba po prostu wyczekać na jego kulę. I dopiero. Tylko się schowam. Mm, wezmę sobie iskrzący miecz, przypisz. Pod ognistwą? Tak. Trzeba podładować trochę gniewu. Mam nadzieję, że on przez ścianę nie może strzelać, nie? Wow, małe kuleczki. Dobrze, dobrze, dobrze jest. No zniszcz ten kryształ. I umieraj. Daj, motherfucker, daj, motherfucker, daj. Zwycięstwo. Ciekawie, ile dusz przyjdzie. Na dwieście czterdzieści osiem koła. No dwieście pięćdziesiąt tylko dwa koła, no to... A nie, jeszcze lecą. Wow, jednak troszkę przyszło dusz. <laughs> Widzieliście? dwieście trzydzieści koła dusz. Dobre. A lecimy dalej, następna plansza. A, tu są generatory. Dobra, to lecimy z tym koksem. Co? Czemu? Przyszły żywiołaki. No kurczę, głupie żywiołaki. Z fantomami, z fantomami było lepiej wtedy. Bo chociaż z jakiejkolwiek magii mogłem ich bić. Nie. Kurczę. Eee, jakby to zrobić? Dobra. Trzeba będzie po prostu szybko pozabijać te generatory. E, z tym mistrzącym mieczem to całkiem, całkiem lecą. Prawie na hita padają. Generatory. Tylko dużo tych żywiołaków tutaj jest. Dobra, już trzy zniszczone. Czwarty. A, ciekawe, czy go teraz zabiję na hita, tak? Jak tamten poprzednio. No jasne. To jeszcze jeden. Ale zrąbałem wtedy. Pamiętacie, co, co na tej planszy był zwój? Ja go sobie nie zebrałem. I nie wiem, czy teraz by się drugi nie pojawił. No nie, w ogóle zniknął. Nie ma. Fajnie. No dobry jestem.
Nie, tu trzeba trochę nabić sobie gniewu, tylko na czym? Aha, chyba na tym. No, jeszcze uderzcie mnie, uderzcie mnie parę razy. Jeszcze raz. Uderzcie mnie. Dobra. Trafiony. No okej, teraz jedziemy sobie... A, w prawo. Tamtego zniszczymy. No widzicie, tam był zwój rzeźnia, a teraz są te... Eee, czerw... Eee, ten, znaczy się złoty. Z duszami. Pojemniczek. No poza tym wiecie, co jest dzisiaj? Pierwszy dzień lata, najdłuższy dzień w roku. Ui, cieszymy się wszyscy, nie? Jest bardzo dobrze. No, atakuj to. Nie, najdłuższy dzień w roku. Pierwszy dzień lata, bardzo fajnie, przyjemnie, a już za dwa dni Dzień Ojca. Nie zapomnijcie złożyć życzeń. Bo to by było dopiero w topa, jakbyście zapomnieli. Naprawdę. Ale było niemiłe. Dobra, ile tam jeszcze zostało? Chyba jeden ostatni. Ja sobie po życia skoczę, bo nie chcę teraz paść. No i lecimy. Dobra, już wszystkie generatory zniszczone. A idź. Teraz musimy wybić te. No, musicie mi tak bić. Naprawdę, zastanówcie się. Yy, mroczny. Dobra, jest cienia. Teraz mam lodowe strzały. Dobra, i teraz ogniste strzały mi są potrzebne. Ognista kula, znaczy się. <clears throat> Dobra, będziemy stali tak już ma wystarczająco dużo żyć. Dobra, zalo- zalokujemy sobie go scrollem. Mam taki problem, bo czasami mi właśnie działa scroll, czasami nie. Psuje się. Nie niszczysz tych obiektów, nie chcę mi się. Znowu dużo dusz przyszło. Wiecie, teraz musimy iść od razu w to przejście. A nie w to chyba. A nie, w to też możemy. Gdzie idziemy? Tu czy tam? Tu czy tam? A, pójdziemy sobie w, tutaj w to bliżej. W to, bo tu jest fajna mapka przecież. To bardzo mała, z dużą ilością przeciwników. <clears throat> No ja jednego przedmiotu nie zdobyłem. A, tam właśnie na tej wysepce. Co? Fantomy? To jednak głupia mapka. Będzie tu coś? Tak, znowu. Część artefaktu. Dobra, i gincie. Lajtowo się niszczy teraz. A no, teraz mój ulubiony przeciwnik jest. Na początku to taki znienawidzony, jak jeszcze nic nie mamy. Żadnych fajnych ostrzy i szybkiego strzelania. Teraz to już lajtowo. Po prostu wystarczy, że się podskakujemy, kręcimy. A możemy i tu, i tu iść. Hmm. Zobaczę, co było tu. Chyba to jest to miejsce. Że stąd. Tak, tutaj, tutaj zobaczę, co, co tu będzie. Nie wiem, czy teraz, czy w kolejnym odcinku. A, zobaczę, jak będzie długa plansza. To zrobię później. Jak krótko, to, to szybko zrobię. Znaczy, to zrobię teraz. Nie, to jest długa mapka. Więc ja się tu z wami pożegnam. I zobaczymy się w kolejnym odcinku. Teraz był chyba czternasty odcinek, tak mi się coś wydaje. To zobaczymy się w piętnastym po prostu. No, to na razie, na razie ludziska. Heja.